W dzisiejszych czasach wiele osób ma problemy ze stanami depresyjnymi, lękami i obniżonym nastrojem. Ja dzisiaj powiem Wam, z czego to wynika. Wynika to głównie z zaburzonej pracy jelit. I tutaj <clears throat> z pomocą przychodzą nam probiotyki, maślan sodu. Jeśli te suplementy są dobrej jakości, to bardzo fajnie nam pracują w jelitach, bo maślan sodu to wyściółka jelit, a z kolei probiotyki mogą się w nią wpasować. <clears throat> Ale to jeszcze za mało, żeby nasze jelita doszły do pełnej formy. Żeby poprawić ich kondycję, należy wykluczyć czynnik podrażniający i rozszczelniający. Czyli jeśli mamy na przykład jelita i one powinny być spójne, a cząsteczki jedzenia przechodzić do krwioobiegu, bardzo rozdrobnione i strawione, <clears throat> to jeśli jelita są nieszczelne, to mamy większe te otwory i większe cząsteczki jedzenia przenikają do naszego krwiobiegu, <clears throat> nie są w stanie wtedy odżywić naszych komórek. I teraz zadaniem tego maślanu jest to, żeby zakleić te dziurki i żeby znowu małe cząsteczki pożywienia mogły trafiać do krwiobiegu, co za tym idzie do komórek, odżywiając je. I nie ma wtedy stresu w organizmie. Problemem natomiast jest ten czynnik właśnie podrażniający, który sprawia, że te jelita się rozszczelniają. Bo co z tego, że będziemy je cały czas zaklejać, jak one będą cały czas się rozklejać. I nasza suplementacja będzie po prostu wyrzucona, będą to pieniądze wyrzucone w błoto. Także pierwszym czynnikiem jest to, żeby wyeliminować nietolerancję. Te produkty, które sprawiają nam nietolerancje pokarmowe. A jak to sprawdzić? Są dwie drogi. Albo można zrobić badania z krwi. Ja polecam zrobić je w Instytucie Mikroekologii w Poznaniu i nie trzeba wcale tam jechać. Można pójść do laboratorium blisko siebie, zapytać się, czy te próbki, które będziemy robić na nietolerancję, są tam odsyłane. <clears throat> I wtedy przekonamy się poprzez te wyniki, jakich produktów żywnościowych nie powinniśmy na razie spożywać. Nie jest to tak, że w ogóle nie możemy ich spożywać, tylko po prostu na czas tego, jak jelita znowu dojdą do formy, to możemy sobie po roku czy dwóch, powiedzmy, wrócić do tych produktów. Oczywiście są niektóre uniwersalne produkty, których nikt nie powinien jeść, typu pszenica, tak, która jest genetycznie modyfikowana i przetworzona na taki biały proszek, który wcale nie jest naturalny ani nie jest pierwotnym jedzeniem naszym.
Ale są też produkty, które na przykład możemy jeść, tylko że po prostu nasze jelita już są w takim stanie, że nawet to je podrażnia. I to jest ta droższa droga, ponieważ takie panele kosztują trochę, ale jest też droga tańsza, troszeczkę dłuższa, ale też skuteczna, ponieważ są trzy produkty żywnościowe, które najbardziej wpływają na nasze jelita negatywnie. I właśnie jest to pszenica, mąka pszenna, gluten i dodatkowo jest to mleko i przetwory mleczne. W trzeciej kolejności, choć nie zawsze, też są to jajka. Więc jeśli sobie zrobimy taki trzypak, żeby odrzucić te trzy produkty, plus wprowadzić później probiotyki, które nam będą regenerowały te jelita, możemy się przekonać, że po około roku nasze samopoczucie, nastrój będzie się poprawiać. Jednak takim wyznacznikiem głównym jest to, żebyśmy nie mieli przede wszystkim wzdęć brzucha, który boli, jest napęczniały. To jest też taki wskaźnik, że jeśli coś zjemy danego dnia i tak się czujemy tacy ociężali lub wypróżnienia nie są ok, bo możemy sobie też sprawdzić, jak powinien wyglądać nasz stolec. Każdy <laughs> powinien wiedzieć, czy jego wypróżnienie jest zdrowe, czy wygląda to nieciekawie, bo to jest taki właśnie wyznacznik tego, w jakim stanie są nasze jelita i czy te cząsteczki pokarmowe, ten pokarm, który my w siebie wkładamy, rzeczywiście jest trawiony, czy po prostu przechodzi przez cały układ pokarmowy i jest wydalany prawie że w takiej samej formie. <clears throat> Także można oczywiście udać się do specjalisty, który pomoże i poprowadzi w tym całym procesie, ale można także spróbować na własną rękę zrobić coś takiego, żeby po prostu przetestować produkty, które nam sprzyjają i te, które nam nie sprzyjają. Czyli zjemy jakiś obiad, czekamy chwilę, patrzymy, jak się po tym czujemy i ewentualnie możemy robić też dietę eliminacyjną, czyli wykluczać pewne produkty na jakiś czas, sprawdzać, czy jest polepszenie, czy pogorszenie, co się z nami dzieje i wtedy jakby poprzez samoanalizę możemy dalej próbować reperować te swoje jelita. Dzięki!